Witam Was, witam Magdaleno, witam Wiesiu, pozdrawiam Was. Dzisiaj zaś o czosnku powiem i pokażę, co zrobiłem. Ja dawałem taki przekompostowany obornik pod poletko, pod czosnek i dawałem y, popiół z drewna. Ale najważniejsze, żeby nie było drewno malowane, impregnowane czymkolwiek. Nie może, musi być czyste drewno. Spalone. Bo jak już jest jakieś lakiery, bejce, cokolwiek, no to już się nie nadaje. Jeszcze olej roślinny to pewnie by było dobre. Przepraszam. Był, byłby dobry, no ale... Ale ja miałem czyste drewno, to trochę popiołu, to akurat na te poletko wysypałem. No i sprawdźmy, jak on wygląda. To jest czosnek harnaś, tak chociaż sprzedawca mówił. Bo kupowałem w, w główkach. Wyrywamy i widzicie. Nie jest oszukane, nie jest wybierane, że wybieram największe, wziąłem pierwszy lepszy. Tak na razie wygląda. Uszkodziłem korzenie, no nie wszystkie wyrwałem, ale długie są. Ktoś mówił, że trzeba podlewać. Ani razu nie podlewałem, a susze były. Ani razu. W ogóle. Jak posadziłem ząbek, to nic. Nic nie robiłem przy tym. Nawet, nawet nie plewiłem, bo widzicie. Widzisz, Magdalena. I najważniejsze też, nie wiem ile w tym prawdy. Idziemy dalej, bo pokażę inne. Ile w tym prawdy, ale tak jak słyszałem i tak jak robię, że jak się sadzi czosnek, to się dzieli go, ząbek się dzieli dopiero przed sadzeniem. Wiadomo, jak się podzieli trzy cztery godziny przed sadzeniem, to się nic nie stanie, ale nie wolno kupować w ząbkach, tylko w główkach. A druga sprawa, mogą nas oszukać, bo jak będziecie kupować w, ząb, yy, w główkach, przepraszam, całe w główkach, to jesteście w stanie ocenić, jak ten czosnek wygląda. Pomacać całego Powąchać, czy nie śmierdzi, czy nie jest y, zbutwiały, zagrzybiały. No i, i, i tyle no. A z ząbkami czosnku to już jest ciężko, bo na przykład kupujemy pół kilo czy kilo, to kto będzie stał na tym targu i każdy ząbek oglądał i może być, może się okazać, że jest trzydzieści procent na przykład do wywalenia z tych, z tych ząbków. Tu jest i tam mi się to tyle chciałem powiedzieć. I też zwrócimy uwagę, że naturalnym procesem też jest właściwie żółknięcie liści, ale też niezbytnie, bo zaraz pokażę wam różnicę. Tak wygląda normalnie, a tak jak się robak do, dostanie. Bo tutaj to nie sypałem popiołu, bo nie miałem, ale nasypię popiół. I tu jest, mam taki, o, widzicie. Tu jest, niby, niby jest, y, już główka się zrobiła, jakaś tam, ale zeżarło go. Tu jest, tu jest, też będzie chyba po nim. A ten? Ten już coś się też dobiera, dobiera do niego, ale jeszcze jest mocny. O! Widzicie, zeżarte. Dżdżownica. Ja go zostawię, bo niech zjedzą robaki, niż się dobierać do nowego. Część pójdzie na straty. Nie będę... Mógłbym popryskać, bo nie mówię, że nie mógłbym. W sumie trochę mogę popiołem posypać. Zrobię to. Zaszkodzić nie zaszkodzi, a powinno pomóc. A, a zaczyna padać, to on wsiąknie. Tu jest... Tu się wczoraj przewróciłem na to. Dlatego jest tak wygięty, to nie jest od tego. Ale właśnie pokazuję wam, że to jest naturalne. Widzicie, jak trochę końcówki obsychają, to nie szkodzi. To nie ma co się martwić. Ale jak już tak jak tutaj na przykład, martwić to tak nie ma o co, no bo To też bez przesady, no. Nikt nie będzie się martwił o pięć czosnków czy dziesięć. Ale tak jak już tu, tu już coś się dobiera. Po prostu. Jeszcze tu mamy koleżankę. Pokażemy. Nie widzicie? Co to jest? Zgadnijcie. Tylko ostrość złap. Co to jest? Ciężko mi jest. A, sobie tak jak mi... O. Tak jak mi... Jak fajnie mieć ogródek polecił. Łapie ostrość? Kiepsko. Ale to jest larwa biedronki. Wracając do rzeczy, właśnie jak tak trochę obsycha widzicie, to jest ok. A, ale jak już tak jest konkretnie, no to już jest, coś się go do niego dobiera. I tak jak już wspominałem, można też zostawić, nie trzeba, jak kiedyś mówiłem, obrywać tych kwiatów, no ale będzie mniejszy wtedy. Będzie trochę mniejszy, no ale jak kto woli. Tu mam truskawki, już są takie, nie wiem jaka to odmiana, ale to nie są te duże, takie te olbrzymie. Tu mak, sam bruce i tyle, co chciałem wam przekazać. Po prostu o tym czosnku chciałem dodać. Bo wiele, jak czytam na tych forach, to mówi, że to jest y, o tych liściach, że to magnezu brakuje, czegoś tam brakuje. Może i, może i brakuje, ale to też jest już y, czerwiec, a prawie czerwiec, a w lipcu, w połowie lipca się zbiera zimowy. A i w październiku siałem, siałem, <laughs> co ja pieprzę, y, sadziłem i, i ten, Dlatego, że najlepsze, jak chcemy mieć największy zbi-, największy czosnek jest, y, jak posadzimy jesienią. Bo wiosną też się sadzi, ale on jest mniejszy. Tak wygląda po braniu. Ładna, ładna główka. Nie będą moje czosnki ogromne, bo wątpię w to, ale, ale na tą porę nie jest źle. Tak powiem szczerze. Nie jest. Ma... Ja to tak praktycznie dla siebie i tam może coś tam sprzedam. Biorę, ale, ale będzie dla mnie akurat. I, i najlepiej sadzić właśnie jesienią. Chyba że do, tak jak na przykład do yy, tuneli, no to wiosną też można. I ja sadzę też wiosną, ale to już sadzę typowo na, na ten, dla ochrony, nie na zbiór. Coś tam też zbiorę z tego, ale, ale typowo dla ochrony. Tu mi trochę powschodziło, za gęsto jest, już wiem. A tu sprawdzimy, co z tego jest. Jednego wyrwiemy. Tak, nie wyrwiem. Kępa się zrobiła. Taka. To jest, co mi po prostu główka została. Coś już do niego się dobierało. Tu jest truskawka ta, podobno ananasowa, ta biała. Tu coś się do niego dobierało i widzicie, jest, jest porównanie. Jak nie mam, nie mam nic więcej, żeby tak lepiej porównać. Ale, ale to z kępki to nawet nie przejmowałem się. Nie przejmuję się tym, bo tak z ciekawości zostawię to, jak będzie. Jakie czosnki będą. Tak z kępki. A tu ten zakątek. Dziki. Pół dziki, bo to dzikie to nie jest, ale tak zostawiam. To i tyle. Trzymajcie się, cześć.